Czy warto kupić Arka w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na to pytanie i zobaczymy, czy warto grę kupić, jak tak, to którą. Generalnie jeżeli kliknąłeś w ten film, no to zakładam, że wiesz, czym Ark jest, ale dla tych osób, które nie wiedzą, Ark to oczywiście jest gra survivalowa z dinozaurami. Jest to taki trochę Minecraft, ale tam dinozaury właśnie y, robią za was całą robotę. Są bossy, jest duża mapa, jest wiele mapek, ale to też zależy od części gry, którą sobie wybierzecie. Jest fabuła jakaś tam, jest naprawdę dużo ciekawych rzeczy do eksploracji i mówię to z miejsca osoby, która spędziła w Ark Survival Evolved, czyli w e, starym Arku ponad tysiąc godzin, a w nowym około sto. No i teraz musimy przejść do tego, którą z tych dwóch części wybrać, bo czym one się tak naprawdę różnią? No Ark Survival Evolved, no to stara, e, stary Ark tak naprawdę w slangu takim arkowym. Bodajże gra została wydana w dwa tysiące siedemnastym roku, ale już tam wiadomo, od dwa tysiące piętnastego, szesnastego można było w nią grać. No i to jest ta stara część Arka, którą no pewnie jak oglądacie ten film, no to wiecie, e, czym mniej więcej jest. No i jest nowa, czyli Ark Ascended, tak zwane A S A, a Ark Survival Evolved w tym slangu się nazywa A S E, e, czyli A S A, no to z poprzedniego roku jest gra i to jest taki Ark jeden pięć z lepszymi teksturami, z pewnymi usprawnieniami, ale do tego przejdziemy zaraz. No i to jest taki, to nie jest Ark dwa, bo do tego też sobie zaraz przejdziemy, tylko taka jakby taki Ark pomiędzy Arkiem jedynką a dwójką, a tak naprawdę po prostu trochę lepszy teoretycznie Ark na innym silniku. No i zaczynając sobie od omówienia Arka Ascended, tak jak już wspominałem, jest to trochę lepszy teoretycznie Ark od Evolve, z naciskiem na trochę. Główna zmiana to definitywnie tekstury, jest y, ta gra postawiona na Unreal Engine pięć, y, piątce, więc no, no jest tutaj różnica mimo wszystko widoczna, y, ale poza tymi zmianami graficznymi, no to też zmieniły się dinozaury, mamy parę nowych dinków, których y, nie zobaczycie w Ark Evolved, jakieś tam zmiany struktur i tak dalej. No generalnie takie usprawnienia całkiem niezłe, ale no niestety zobaczycie, że nie są one na tyle kozackie, te zmiany, żeby pokryły to, co nie jest fajne w zmianie z Arka Evolved. Natomiast jeżeli by was ciekawiły wszystkie zmiany, jakie się pojawiły w Ascended względem jedynki, to teraz w karcie w rogu macie filmik, tam piętnaście nowych wszystkich tam zmian w Ark Ascended i tam możecie zobaczyć jakieś tam najważniejsze zmiany. Ale przechodząc do tego, co nie jest fajne w Ark Ascended względem jedynki, no to niestety na pierwszym miejscu pojawia się główny z powodów, czyli wymagania sprzętowe. Ark Ascended na Steamie w zalecanej konfiguracji tutaj waszego sprzętu ma R T X trzydzieści osiemdziesiąt, także no myślę, że to już coś może mówić, ale generalnie gra jest bardzo źle zoptymalizowana i wciąż jest z tym problem, mimo że gra prawie już ma rok i no dramat i, i to jest żałosne, jak twórcy Arka nie naprawiają tego, czego chce od nich community, a zajmują się ciągłym dodawaniem nowych linków i Jakby przyciąganiem ludzi, którzy i tak sobie pójdą. Ale generalnie z tymi wymaganiami sprzętowymi jest bardzo ciekawie, bo ja mam R T X trzydzieści sześćdziesiąt, specyfikację całą moją macie w opisie komputera i ja sobie daję radę. Z nagrywaniem z O B S-em mam gdzieś mniej więcej czterdzieści pięćdziesiąt F P S-ów na średnich ustawieniach, więc no idzie z tym gdzieś tam podejść, ale to może też jest mój komputer, bo znam ludzi, którzy mają R T X-a właśnie trzydzieści osiemdziesiąt i im w ogóle ta gra nie chce iść dobrze na niskich, gdzieś po trzydzieści czterdzieści F P S-ów, no więc wymagania sprzętowe mogą zrobić tutaj bardzo dużą robotę, jak chodzi o wasz wybór, no bo Ark Evolved to jest jednak starsza gra. Kolejną z ważnych rzeczy jest to, że w Ark Ascended na razie nie mamy za bardzo kontentu. Mamy parę mapek, jak znacie Arka, tutaj powiem takim slangiem, The Island, The Center, Scorched Earth, no i ma teraz wyjść Aberracja, czy wyjdzie planowo, yy, zobaczymy, ale jeżeli wyjdzie, to możecie się spodziewać kontentu z Aberracji, także wiecie, tam czerwony guziczek, dwa, dwa koła, wiecie o co chodzi. Ale wracając do tematu, no nie ma tutaj za dużo rzeczy. Na początku było samo The Island, było bardzo nudno, przyznam. Ark stracił bardzo dużo y, graczy, przynajmniej ten nowy. No teraz jak powychodziło więcej mapek, jest trochę lepiej, ale z tego co wiem, P V P też nie gra za dużo osób. No i wiadomo, że tutaj growlera termin, w jakim oglądacie ten film, bo jeżeli oglądacie ten film na przykład za rok, to wtedy pewnie już będzie trochę mapek i kontentu podoładowanego, więc będzie pewnie warto kupić sobie tą grę, może też dostanie jakiegoś mega update'a, e, który zoptymalizuje grę, ale w to bym wątpił, bo to jest wildcard, jakby wiecie jak to wygląda z Arkiem. No ale mimo wszystko w tym, w tym tutaj terminie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, na razie jeszcze przed wyjściem Aberracji, no nie jest za zachęcające, aby kupić tą grę na razie, no bo tak jak mówię, nie ma w niej za dużo kontentu, są błędy, jest problem z optymalizacją i to straszne naprawdę, no i nie jest ta gra godna polecenia. No dobra, ale jak wygląda to z Ark Evolved? No zaczniemy sobie od tego, jakie są rzeczy przeciw graniu w Ark Evolved, bo wydaje mi się, że jedynym y, argumentem, który jest taki raczej błahy, to to, że nie ma rzeczy z Ascended. Poza tym, moim zdaniem, Ark Evolved deklasuje swojego następcę, w tym, że jest dużo lepiej zoptymalizowany. Ja na swojej karcie i na swojej specyfikacji mogłem mniej więcej mieć gdzieś tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt F P S raczej stałe na epickich ustawieniach. Dinki wszystkie są, które były, no wiadomo, nie ma tych paru z Ascended, ale to chyba nie robi aż takiego problemu, ponieważ no też macie w ogóle mody, to, to w modach na pewno gdzieś tam możecie sobie znaleźć jakiegoś Gigantoraptora czy inne tam jakieś duperele z Arka, no ale myślę, że głównym tutaj argumentem za jest to, że no generalnie Ark Evolved jest w miarę stabilny. Z tego co wiem, bo też mamy Discorda, jakbyście sobie chcieli wbić, to pierwszy link w opisie macie Discorda naszego, jak chcecie sobie kogoś znaleźć do gry, zapytać o coś może, czy warto kupić właśnie Arka, czy chcielibyście jakieś porady, bo gracie pierwszy raz czy coś, no to zapraszam sobie wbić, tam dwieście osób sobie siedzi i może wam pomóc. No ale generalnie właśnie jak sobie gdzieś tam siedzę na tym Discordzie, to ludzie właśnie piszą, że nie, my nie gramy w Arka Ascended, y, potocznie asa, tylko w Arka Evolved i to się samo tyczy z P V P, że tylko raczej w P V P właśnie grają w Ark Evolved, więc no na razie definitywnie Ark Evolved jest lepszym wyborem. Kwestia generalnie przyszłości Arka Evolved, z tego co wiem, To Arka Evolved już nie aktualizują i gdzieś tam się już nim nie zajmują, tak samo chyba jest z serwerami, więc no tutaj idzie gdzieś główny, główny fokus, główne update'y i tak dalej, no wszystko idzie w Ark Ascended, ale mimo wszystko no w Arka Evolved dalej możecie grać, tylko no na przykład jeżeli byście się mnie zapytali, dlaczego ja nie mam osobiście Arka Evolved na swoim komputerze, no to niestety to jest to, że jeżeli chcecie mieć wszystkie D L C, wszystko to tam z trzysta gigabajtów wychodzi, a ja tyle na komputerze niestety nie mam, dlatego nie mogę grać, no jestem trochę zmuszony grać w asa. Natomiast asa ma około sto gigabajtów, bodajże sto piętnaście jak ostatnio update'owałem, może po aberracji się to zmieni, no więc tutaj wielkość samej gry idzie na poczet asa, ale no to nie jest w żaden sposób dziwne, ponieważ w asa jest trzy razy mniej kontentu niż w Ark Evolved. Też generalnie jakbyście się spytali, dlaczego w ogóle Wildcard stworzyło taką jakby drugą grę, która nie jest Arkiem dwójką, a po prostu lepszą, ulepszoną wersją Arka Evolved, potocznie, to, to podobno zbierali hajs na to, żeby móc się rozwijać w stronę Arka dwójki, ale z tego co wiem o Arku dwójce nic na razie nie usłyszeliśmy od około roku. Dostawaliśmy pewne screeny dinozaurów, jakieś tam wielkie rzeczy, tu, tu jakieś powiadomienia, to to i nagle rzucili nam Ascended i nic, Ark przepadł nagle dwójka, więc na razie chyba nie ma żadnych informacji o Arku dwójce, jeżeli są, no to niech ktoś tam w komentarzu nam wrzuci jakiś wpisek, ale na razie no ucichł temat Arka dwójki, no i ten Ascended to jest taki trochę nie wypał. Następną rzeczą jest P V P. Z tego co wiem, bo sam na P V P na razie jeszcze nie gram, to chłopaki tam grają w Arka Evolved właśnie, bo coś tam w Arku, Arku Ascended jest pewnie zdupcone. No i też pewnie wymagania graficzne robią swoje, chociaż z tego co wiem na P V P się gra na takich jakby ziemniakowych ustawieniach, wiecie o co chodzi, wszystko na najniższy, wszystko żeby wszędzie było kogoś widać, wiadomo, takie rzeczy. No ale chyba w P V P na razie też wygrywa Ark Evolved. A kolejną jeszcze z rzeczy, też na szale Arka Evolved są poradniki, bo jeżeli potrzebujecie poradników do czegoś, nie wiecie jak coś zrobić, nie wiecie jak zacząć czy coś, to z Arka Evolved, czy w angielskim języku, czy też w polskim możecie znaleźć naprawdę dużo poradników do Arka Evolved, a do asa no tak średnio, gdzieś tam u mnie na kanale są, podejrzewam, że gdzieś tam też jak chodzi o polski oczywiście YouTube, to też się gdzieś tam znajdą, no ale jest mało takich poradników jak chodzi do asa, a do Arka Evolved już dużo więcej. A no i tak w sumie to ja, ja też mam trochę poradników na kanale, jakbyś potrzebował, wiesz, jakiegoś poradnika, wiesz, coś jak zacząć tego, czy w Arku Evolved, czy w Ascended, wiesz, tam w karcie, czy w opisie gdzieś coś. No i generalnie podejrzewam, że jest jeszcze trochę argumentów, którymi widzowie mogą się podzielić tam w komentarzach, także jak ktoś chce poczytać, to wrzućcie coś tam w komentarzu, czy waszą opinię, czy to jak uważacie, czy może coś, co pominąłem w tym filmie i, i zadecydujcie, czy dla was Ark Evolved jest lepszy do kupna, czy Ark Ascended. Z mojej szczerej tutaj opinii będzie wynikało, no definitywnie bierzcie raczej Arka Evolved, wydaje mi się, że też chyba jest tańszy, no ale definitywne te ustawienia sprzętowe, optymalizacja na razie jest lepsza na szale Arka Evolved. No i to samo jest też z contentem w Ark Evolved, pomimo tej lekko niby gorszej grafiki i jakichś tam paru dinozaurów, dalej macie więcej contentu niż w asa. Ale też uważam, że pomimo tego, że Ark Ascended ma większe, mniejsze problemy i na razie no nie idzie z nim tak dobrze, To ma potencjał i myślę, że jak wyjdzie jeszcze ten Aberracja, wyjdą jeszcze inne mapki, może Genesis i tak dalej, to może ta gra się trochę zmieni, ale moim zdaniem póki co twórcy strzelają sobie cały czas w kolano, no ale to jest wildcard. Ja, ja im się tam nie dziwię, wie, wiecie o co chodzi. Więc podsumowywując, no definitywnie ja na waszym miejscu brałem Arka Evolved. Jeżeli jednak chcecie sobie wybrać Arka Ascended z jakiegoś powodu, to nie ma problemu, to jest wasza decyzja i to najważniejsze, żeby wam się najlepiej grało. No, ja chciałem wam tutaj głównie tylko przedstawić zalety, wady jednej i drugiej gry. Moim zdaniem, moja rada, raczej e, zastanówcie się nad Arkiem Evolved, no chyba że macie komputer z NASA i do tego dużego dinozaura, najlepiej Rexa, i nie wydupcy wam całego budynku, jak będziecie grać, no to Ark Ascended też jest opcją. Mam nadzieję, że pomogłem, jeżeli coś jest niejasne, no to wrzućcie sobie w komentarzach tam jakąś wzmiankę o tym, czy też wbijcie na Discorda, zapytajcie, powiedzcie, co ty za farmazony gadasz, a na dzisiaj się już zmywam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!